Kapituła wyróżnienia Anioła Stróża Ziemi Wołomińskiej. Niniejszym zgłaszam na wyróżnienie w kategorii zasłużony dla Rzeczpospolitej Polskiej pana Andrzeja Melaka. Urodzony siódmego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Warszawie w rodzinie o tradycji chrześcijańskiej i narodowej. Po ukończeniu nauki w technikum ekonomicznym włączył się do działalności, działalności opozycji demokratycznej, w której wspólnie z braćmi i kolegami organizował różne działania mające na celu upamiętnienie miejsc i osób zasłużonych dla walki o odzyskanie niepodległości. We wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku wspólnie z braćmi założył Konspiracyjny Komitet Katyński, który miał na celu upamiętnienie ofiar zamordowanych w obozach na terenie Związku Radzieckiego. Głośnym na całą Polskę wydarzeniem było ustawienie w ścisłej tajemnicy wbrew komunistycznej władzy w dniu trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku przed rocznicą Powstania Warszawskiego specjalnie zbudowanego Krzyża Katyńskiego, który został przywieziony i ustawiony na cmentarzu wojskowym na Powązkach, dzisiaj znane jako Dolinka Katyńska. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Andrzej Melak był inicjatorem i wykonawcą ustawienia nowego krzyża na miejscu śmierci księdza majora Ignacego Skorupki na Polach Ossowach. Krzyż ten, pod którym od ponad czterdziestu lat zbierają się tysiące mieszkańców naszego powiatu i całej Polski, był pierwotnie powsta-, postawiony w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku i zniszczony przez komunistów w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. To dzięki Andrzejowi Melakowi, jego braciom i księdzom Wacławowi Karłowiczowi, który ten nowy krzyż poświęcił, możemy celebrować duże ogólnopolskie uroczystości w kolejnej rocznicy cudu nad Wisłą w Osowie. Przy tej okazji warto przypomnieć, że wspomniany ksiądz Wacław Karłowicz był w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego wikariuszem parafii Świętej Trójcy w Kobyłce i prowadził edukację religijną i patriotyczną pod tym symbolicznym krzyżem. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych Andrzej Melak tworzył Krąg Pamięci Narodowej, który przywrócił tradycję uroczystych obchodów rocznicy Powstania Listopadowego i bitwy w Olszynce Grochowskiej. Dzięki wielkiej pracy i wsparciu finansowym Andrzeja Melaka, jego braci i kolegów, wspierających przez wiele lat, powstałe Aleje Chwały upamiętniające bohaterów wojny z carską Rosją w Powstaniu Listopadowym.
Po tragicznej śmierci pod Smoleńskiem brata Stefana w dwa tysiące dziesiątym roku został przewodniczącym Komitetu Katyńskiego oraz jego zaangażowany w działalność Stowarzyszenia Rodzin Katyńskich. Wieloletni działacz Akcji Wyborczej Solidarność, był w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa radnym gminy Wilanów, a w wyborach w dwa tysiące dziesiątym roku uzyskał mandat radnego Rady Warszawy. W latach dwa tysiące piętnastym do dziewiętnastego był posłem na Sejm z listy Prawa i Sprawiedliwości. Od roku dwa tysiące dwudziestego czwartego jest radnym Sejmiku Mazowieckiego. Za swoją wieloletnią pracę społeczną i działalność ogólnopaństwową został odznaczony Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski, Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski, Srebrnym Medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Pan Andrzej Melak łączy w sobie działalność społeczną, samorządową, edukację patriotyczną na terenie naszego kraju. Jest osobą powszechnie znaną, ale co szczególnie ważne dla naszego powiatu, zawsze znajduje czas na udział w wielu istotnych dla nas samorządowców wydarzeniach religijnych i patriotycznych, które realizujemy w gminach naszego powiatu. Za tę ponad pięćdziesięcioletnią działalność publiczną w okresie walki o odzyskanie niepodległości, za służbę społeczną w wolnej Polsce i na terenie naszego powiatu wnoszę o przyznanie wyróżnienia Anioła Stróża Ziemi Wołomińskiej panu Andrzejowi Melakowi.